Cześć, witaj w lekcji hamowanie do zatrzymania w wyznaczonym miejscu.
Na dzisiejszej lekcji dowiecie się, jak poprawnie wykonać to zadanie egzaminacyjne. Jest to zadanie numer dwadzieścia trzy w Waszym arkuszu egzaminacyjnym. Celem tego zadania jest sprawdzenie umiejętności zatrzymania w obowiązującym ruchu drogowym. Egzaminator, wydając polecenie do zatrzymania we wskazanym miejscu, określi, czy poprawnie potraficie zbliżyć się do prawej krawędzi jezdni i wykonać zadanie egzaminacyjne.
Zasymulujemy teraz sytuację na egzaminie. Na końcu naszej drogi po prawej stronie jest lustro. Proszę zatrzymać się na wysokości tego właśnie lustra. Więc jedziemy spokojnie prawą stroną drogi. Tutaj nie ma wyznaczonych pasów ruchu. Robimy dohamowanie. Na tyle, na ile jest możliwe, zbliżamy się do prawej krawędzi jezdni i zatrzymujemy pojazd. Podczas wykonywania tego zadania przede wszystkim zachowaj spokój. Nie musisz rozpędzać pojazdu do zadanej prędkości. Tak było wcześniej, ale stan prawny na chwilę obecną jest taki, że rozpoczynasz zadanie z prędkości, którą w danym momencie, którą jedziesz.
Kilka szczegółów, słuchajcie, technicznych, które na pewno e, się przydadzą. Po pierwsze, e, prowadząc pojazd w ruchu e, drogowym, zwróćcie uwagę na to, aby wykonać to zatrzymanie, zbliżając pojazd możliwie blisko prawej krawędzi jezdni i zatrzymując w punkcie, w którym określi Wam egzaminator.
Jeżeli nie będziecie pewni, które miejsce określił egzaminator, to po prostu go o to dopytajcie.
Pamiętajcie o podstawowej zasadzie. Jest to zatrzymanie, które nie wynika z warunków i przepisów ruchu drogowego, więc po wykonaniu poprawnego zadania jesteście pojazdem, który się włącza do ruchu.
Więc tutaj musicie wykonać włączanie się do ruchu zgodnie z przepisami. Więc jeżeli następuje, jeżeli zatrzymaliście pojazd poza jezdnią i następuje włączenie się do ruchu, który ma związek ze zmianą pasa ruchu, wówczas taki manewr sygnalizujecie. W przeciwnym wypadku, jeżeli zatrzymaliście pojazd w pasie jezdni, nie używacie kierunkowskazu.
Pamiętajcie, że to zadanie na pewno wystąpi na Waszym egzaminie.
Będziecie oceniani o wykonaniu tego zadania pod kątem poprawności, czyli wszystkie uwagi, które Wam przekazaliśmy, no, musicie wziąć sobie do serca. Odtwórzcie ten film ponownie, popatrzcie, jak poprawnie, krok po kroku należy to zadanie wykonać.
Jeżeli chodzi o samą technikę hamowania, to nie mylcie nigdy hamowania w wyznaczonym miejscu z hamowaniem awaryjnym. Hamowanie awaryjne, tak szybciutko powiem i teraz widzicie to w przebitce, to gwałtowne naciśnięcie obu pedałów, pedału sprzęgła z, pedału, z pedałem hamulca. Natomiast jeżeli chodzi o zatrzymanie w wyznaczonym miejscu, to z zadanej prędkości, na przykład pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, bądź czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę, bądź czterdziestu, kiedy dojeżdżacie do tego punktu, w pierwszej kolejności dohamujcie samym pedałem hamulca i dopiero wtedy, kiedy auto zacznie zwalniać, w drugiej fazie tego hamowania wciśnijcie sprzęgło.
Pamiętajcie o kolejności, ponieważ na egzaminie stres, który może Wam towarzyszyć, gdzieś tam odłączy Wam tą poprawną kolejność i wykonacie zatrzymanie bez użycia pedału sprzęgła. I będzie to już błąd.
Tak, to się zdarza.
To się zdarza i o takich błędach również w naszych filmach Wam będziemy mówić.
Kiedy zatrzymacie pojazd i będziecie włączali się do ruchu, to pamiętajcie o zachowaniu szczególnej ostrożności i ustąpieniu pierwszeństwa przejazdu wszystkim, którzy są w ruchu.
Obejrzyjcie ten film jeszcze raz, jeśli jest potrzeba, jeszcze raz. Macie nielimitowany dostęp do naszego kursu, do naszych filmów i myślę, że Wasz egzamin po takim dokładnym przeanalizowaniu tego zadania będzie formalnością i zakończy się oczywiście wynikiem pozytywnym, czego Wam serdecznie
Życzymy!